Siemandero, z tej strony Gołąbek. Trzeci tydzień zmagań Olimpiady Miedziowej dobiega końca. Pora na podsumowanie tygodnia. Pierwszy z wniosków po tym tygodniu to taki, że miedź pobielaną z tytułu tego, że jest jej najmniej, będę ważył i dodawał raz w miesiącu. Tu takie graty, resztka zasilacza komputerowego razem z okablowaniem. To już na przyszły tydzień na odzysk. I do tabelki wrzucę odzyskaną miedź błyszczącą i miks. Odpalam wagę i dodaję. Miedź miks dziewięćset osiemnaście gramów. Miedź błyszcząca siedemset dwadzieścia gramów. Kilo sześćdziesiąt cztery, więc norma delikatnie niewyrobiona, ale to dopiero początek, pierwszy miesiąc, więc pewnie gdzieś tam się po drodze nadrobi. A wynik po zsumowaniu w tabelce tak się właśnie prezentuje. Prawie kilogram miedź miks, siedemset dwadzieścia gramów, miedzi błyszczącej, pobielanej nie dodaję, bo tam w sumie pięćdziesiąt gramów może jest, może nie ma. Miedzi kawałkowej nadal nie było, czyli tak, razem kilo sześćdziesiąt trzy. Ostatnią kolumnę sobie zagospodarowałem na dodawanie po kolei tygodni, żeby mieć pogląd, ile totalnie tej miedzi w olimpiadzie zostało przeze mnie wydobyte. Będzie klarownie zsumowana, zsumowane to wydobycie w razie jakiegoś sprzedawania w ciągu roku. A tu na koniec jeszcze taki rzut oka na to, co w przyszłym tygodniu pójdzie na odzysk. Dwa takie silniczki.
Przewody z zasilacza komputerowego, jakiś tam transformatorek i resztki tych właśnie cewek z zasilacza. Tu będzie miedziucha z tego radiatora. No i taki silnik z miksera. To myślę, że w jednym odcinku odzysku się uda ogarnąć. Przewody wiadomo poza kamerą, bo tu nic nie ma ciekawego, tu się wiele nie wydarza z reguły. Dzięki wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam biorących udział w zabawie, wszystkich kibiców, wszystkich oglądających i do następnego. Piąteczka.